Siema, witamy wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym oficjalnym odcinku z gry Conqueror's Blade razem z Flotharem. Siema.
Siema, siema, siema. Dawno nic nie nagrywaliśmy, nie?
Siema.
To tak.
O Jezu, jaka przerwa była długa, ale teraz wreszcie będziemy mogli, wiecie, tę przerwę zabrać gdzieś na bok i wspólnie pograć fajną gierkę i to na streamach, i na YouTubie.
<laughs> Dokładnie. Dokładnie. I to jest pierwszy odcinek z tej gry. Słuchajcie, sama gra jest za darmo i możecie tak naprawdę z nami grać. Już był jeden streamek z tej gierki.
Dokładnie.
Nasze streamy macie w opisie i tak samo link do pobrania gry. I uwaga, dla nowych kont jest 7 dni premium.
7 dni premium!
Dokładnie i jest w ogóle dużo, jest tak gra rozbudowana, że z Matim ogarniamy może jakieś 10%.
Tak, 10%, nawet wątpię, żeby to było 10%.
No i ja. Nie, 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 ja ogarniam 15, Mati 10, sorry, musiałem się poprawić.
A, no dobra, niech tak będzie.
No. I ogólnie jest sezon z wikingami teraz, więc jest naprawdę fajny, są nowe jednostki, jest system run na przykład dodany, dokładnie.
Nowa mapa.
No i jest tak dużo rzeczy, że nie ma szans, że w tym odcinku cokolwiek takiego większego wam pokażemy. Musicie sami sobie przetestować, giera jest za darmo, więc w sumie warto, bo...
Link w opisie, pobierajcie i jeżeli będziecie bardzo chcieli, stworzymy klan dla was wszystkich, gdzie będziemy mogli na streamach.
Dokładnie. Właśnie pytanie, czy da się zrobić klan? Ale da się, bo sprawdzaliśmy to.
Da się zrobić, da się zrobić.
Okej, sorry. No. Bo dużo osób właśnie pytało się, kiedy będziemy grali, kiedy będziemy grali. Także będą się odcinki z tego pojawiały, będą się streamy z tego pojawiały, także śledźcie, bo naprawdę warto, giera jest naprawdę zarąbista.
Śledźcie.
I w ogóle jest to we współpracy z Cenegą, oczywiście.
Za co bardzo dziękujemy oczywiście.
Dokładnie. Bardzo dziękujemy za możliwość współpracy, bo giera jest fajna, fajnie się gra, no i z Matim jeszcze lepiej się gra. No i w sumie tyle chciałem powiedzieć.
No, jak miło.
No, jak miło, no.
Zresztą sami teraz zobaczycie, bo można mówić, można mówić, ale to najlepiej pokazać już w trakcie rozgrywki, na czym to dokładnie polega.
<laughs> Dokładnie.
Będziemy starali się jak najwięcej wytłumaczyć, chociaż sami, tak jak wcześniej tłumaczyliśmy, nie wiemy za dużo.
Tak. Chociaż mamy po 14 poziomie, nie? To nie jest tak, że przed chwilą zaczęliśmy.
Tak.
Troszkę już graliśmy sobie, ale jakby no jest tyle rzeczy, jakieś nowe systemy dochodzą, trenowanie jednostek. No ogólnie jest więcej rzeczy niż się na pewno spodziewaliśmy, przynajmniej z mojej strony.
Tak, zdecydowanie. A ty, czekaj, czy ty mówiłeś mi, że na 15 poziomie jest ten Season Pass, tak?
No. Mhm. Tak, jest Season Pass i po tej bitwie, no właśnie, po tej bitwie będziemy mogli zobaczyć ten Season Pass.
No. Mam nadzieję, bo ja mam 13.
O, i właśnie mnie ktoś wyzwał <laughs> na pojedynek. Wydaje mi się, że to jest widz, który mnie wyzwał.
Możliwe.
No, także tak, bitwa się zaczyna.
Dobra, ale teraz nie ma czasu na pojedynki, bo się bitwa zaczyna.
I wybieramy tutaj jednostki. No, będziemy się starali tłumaczyć, nie? Na bieżąco, jak to dokładnie wygląda. Please! Ktoś <laughs> pisze gościu, że chce walkę ze mną. Właśnie, możemy na koniec zrobić walkę.
Chcesz znowu?
Taki pojedynek.
Chcesz znowu?
<laughs> No, nieważne, nie. O, i mamy tutaj stronę atakującą, mamy stronę broniącą. My teraz chyba bronimy, tak?
Nie, my atakujemy.
A, atakujemy. No, chciałem, w ogóle myślałem, że Jedno myślałem, drugie powiedziałem.
Tak.
Jaką bierzesz na początku jednostkę? Ja sobie chyba wezmę tych łuczników.
Nie, ja najbardziej lubię tych giermków. Już są na drugim poziomie, więc oni tam lepiej atakują.
Giermków?
I ty masz kmieci, ja mam giermków, giermkowie.
Kmiecie. Okej.
Mam 3,5 gwiazdki na nich.
Dobra.
A jaką bronią walczysz?
O kurde. Jaką bronią? No ja mam, wiesz, długi miecz i tarcza.
A, to zmieniłeś sobie.
Pod takiego tanka. Tak, zmieniłem. Bo ja na początku w ogóle właśnie, jak tutaj tworzycie sobie postać, to macie dużo broni do wyboru. Ja na początku wziąłem takie dwa sztylety. Mati, z czym ty grasz?
Nodachi to się chyba nazywa. To jest taka jakby katana, tylko jeszcze dłuższa niż się spodziewałem.
Nodachi. No. A ja sobie przypomniałem, że ja lubię grać tankami, więc zmieniłem tam podczas gierki jakby, no, na tanka.
No. Ciekawe, czy to ma jakby wpływ, jaką ty grasz tą klasą broni i jakie masz jednostki.
Mhm.
Czy to, nie wiem, jakoś bufuje bardziej, jeżeli grasz z jakąś włócznią i jeździsz na koniu, to może bufuje to konnicę, nie wiem.
O, możliwe. No, musimy się dowiedzieć. W ogóle jest tutaj nawet pogoda w prawym górnym rogu, teraz to zauważyłem.
A faktycznie, może to wpływa na, nie wiem, na łuczników.
No, to też wpływa pewnie.
O, tutaj proszę, widać.
O, no. O, i widzicie? Też masz wikinga, nie? Takiego fajnego.
No.
No, także to jest...
Wilki Ragnaroku.
Dokładnie, bo to jest właśnie nowy sezon, który wystartował niedawno i można naprawdę dużo fajnych rzeczy zdobyć. My nie wiemy, jakie to są jeszcze rzeczy, bo nie mamy jeszcze Battle Passa odblokowanego.
Tak, ale już niedługo.
A, no, po tym meczu powinniśmy mieć to dostępne.
Jakim cudem ty masz wyższy poziom niż ja? Ja tego nie rozumiem.
Gościu, no jest... A, bo tu masz oj, 13 poziom. Ale to jest dziwne, bo...
Ty tam grałeś beze mnie, przyznaj się.
Nie grałem, chociaż kusiło mnie, okej?
<laughs>
Kusiło mnie, żeby wykonać parę questów i pokazać ci po prostu, jak wygląda rozgrywka na wyższym poziomie, ale mówię nie, no, gramy z Matim cały czas, więc będziemy, no razem po prostu cały czas będziemy sobie grali.
O, to jest nawet dobrze wytłumaczone, że my musimy te ostatnie flagi wszystkie poprzejmować. Wszystkie punkty muszą być zrobione.
No właśnie, tu trzeba przejmować punkty. Tak w skrócie, nie? Trzeba przejmować punkty. <laughs> O kurde, jaka mgła jest.
To raczej takie piaskowe niż mgła.
No <laughs> w sumie tak.
Burza piaskowa.
Burza piaskowa, no. Dobra, czyli to będzie...
Dobra.
Właśnie, i jednostki rekrutujemy z różnych jakby okresów. Są wikingowie, są jakieś jednostki starożytne. No Mati miał jakiś ty. Kogo ty miałeś?
Giermków.
Giermków, no właśnie, no. I jest dużo jednostek do rekrutowania.
I tak. I większość jednostek, znaczy nie, może nie wszystkie, ale to pewnie w zależności od tego, jakiej są tam klasy, bo one tam są coraz mocniejsze, w zależności od tych gwiazdek, jakie tam pokazuje, nie?
Siema. No.
I nie wiem, czy ty ogarnąłeś, ale na przykład u mnie giermkowie mają umiejętność pod jedynką. I to tam widać w lewym dolnym.
U mnie nie mają. Czekaj, czekaj, czekaj. Jedynka. Nie, mają, u mnie chyba mogą strzelać z tego co wiem. Tak, strzelać po prostu w jedno miejsce.
No, a moi szarżują w wybrane miejsce i tak, znaczy szarżują, tak biegną na pałę.
Jeżeli mogę im rozkazać. Tak. To... No ale wiesz, to pewnie jakieś nakłada bonusy. Dobra, musimy zdobyć punkt A.
Chyba się przewracają przeciwnicy wtedy.
Czekaj. No tak, bo...
Zobacz, jakieś dziady strzelają w ciebie praktycznie.
<laughs> Nie, bo ja im rozkazałem niepotrzebnie, wiesz?
<laughs>
Dobra, niepotrzebnie rozkazałem. Dobra, wbijamy jakoś?
No, trzeba czekać, aż dojadą. Bo taran już jest, niby będzie można środkiem wchodzić.
No właśnie, są różne, jak widzicie, drogi. Albo można wieżą obleżniczą.
Patrz, spadł, patrz, spadł chłop.
Ta, spadł, dobra, dojazd, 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 od razu.
Dojazd, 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 dojazd.
Oj, biedacze.
Nie ma szans raczej. Dobra, asysta.
GSL-a.
No, właśnie tutaj ja się przekonałem o tym wiele razy. Raczej się jakby nie wchodzisz na pałę, żeby zdobyć jak najwięcej obrażeń, to jest bardziej taktycznie wszystko trzeba robić.
Dobra, ustawiłem drabiny, czy to teoretycznie można wchodzić drabinami, jak chcemy.
Ja tutaj już już wieża oblężnicza jest, na prawo od ciebie.
No wiem, ale właśnie chciałbym wejść drugą stroną, tylko ona jakoś nie jedzie.
O kurde!
Dobra, wjeżdżam środkiem razem z tobą.
Dobra, dobra. Uważaj, bo jest totalny młyn. Okej, łuczników sobie ustawię tutaj.
Jezu, bez kitu, no jest grubo.
No, jest, mówię. To jest właśnie najpiękniejsze, że te bitwy, no, w tych bitwach bierze mnóstwo.
Jezus Maria, dobra, wjeżdżam w młyn!
<laughs> O, spadłem, spadłem! Dobra, żyję, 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 żyję. Okej, poza walką. Ale moi łucznicy coś tam strzelają, więc jest spoko. Ty jesteś tutaj? A jesteś tam.
No ja jestem w środku tego młynu, rozwalam tarczowników Roya.
Dobra, dobra, lecę ci pomóc, lecę ci pomóc. Kurde, użyłem niepotrzebnie skilla.
Dobra, ja lecę na tego, na łucznika.
Okej, gdzie ma... Czekaj, tam krokar, widzę, że z jakiegoś muszkietu strzela.
Ucieka, ucieka, dobra, Assassin nasz jak poleciał za nim, ty to jest jakiś koks, no.
Tak? Dobra, mamy jakiegoś koksa. Giga chada gonię.
Dobra, Maciej leży. Dobra, lecę, lecę, lecę.
C i ustawię ich tutaj. Dobra, niech będzie. Dobra, do ataku, do ataku. A gdzie ty jesteś tu?
Jezu, jak ja się healuję jak zły, oj, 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 oj.
<laughs> Oj, lali daleko może.
Czy to teoretycznie mógłbym spróbować wejść tą drugą wieżyczką, tylko
Mhm. No właśnie.
nie wiem, czy jest sens, bo to tam jest ten punkt, gdzie oni sobie mogą dobrać kolejne jednostki, nie? To wolałbym pójść jednak na A.
No. Właśnie, bo są te punkt zaopatrzenia, czy coś takiego to się nazywa?
Tak, punkt zaopatrzenia, coś takiego.
No. Dobra, ja rozkazuję. W ogóle zacząłem strzelać. O kurde, tam jest jeszcze dalej ich dużo. Dobra, lecimy, lecimy, lecimy.
Lecimy, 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 lecimy.
Banana mama widzę, że tutaj. O kurde, ale dostaję obrażenia. Uwaga, uwaga, uwaga. Żebyśmy się głupio nie wbili w nich. Ale gościu nas jeden wyjaśnia.
Dobra, zaraz go tutaj poskładam.
No, zaraz mnie poskorałem. Uwaga, łucznicy. Łucznicy są obok i po prostu gdzie tylko my wyszliśmy, to w nas strzelają. Ja wezmę sobie, może ciebie poobserwuję teraz.
Dobra, muszę się troszkę chyba healnąć.
Mhm. Tutaj banana.
Ty, on mnie tutaj krwawienie mi jakieś załatwił.
No. <laughs> Jakiś efekt krwawienia. Jo, jaki jest <laughs> młyn, ale nie, no. Nic nie możemy zrobić.
Ciężko jest przebić się.
No, bardzo ciężko. Ty, ale jakie oni mają tarcze zarąbiste. Takie duże.
Oj, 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 czy ja mogę anulować to?
Na łuczników pewnie kontra. Dobra, i biorę teraz swoją niebieską jednostkę.
Dobra, mogę.
Co to jest?
Dobra, przebiliśmy się, musimy odbijać ten punkt.
Mhm. Mamy 8 minut w ogóle na przejęcie tego punktu.
Więc musimy się troszeczkę śpieszyć. A nie, już przejmujemy ten punkt.
Oj, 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 bo ja sam tutaj jestem.
Dobra, biegnę, biegnę, biegnę.
Oj, co ja w jakim...
Albo jadę bardziej.
Ulebule jak mnie ściągnął.
No, że Mati był totalnym kozakiem.
Było tak, no było, ale...
No, tyle fragów potrafił zrobić na jeden mecz, gdy ja na przykład robiłem jednego. To on miał 15.
Rekordowo miałem 16 fragów w jednym meczu.
No. Więc to jak co, ale Mati coś tam potrafi. My tutaj na schodach się zablokowaliśmy. Potrzebujemy troszkę pomocy twojej.
Dobra, wiesz co, ja przychodzę z zupełnie innego miejsca.
Czekaj. A, ty na plecach jesteś. Dobra, dobra, dobra.
Ta.
To puszujemy ich. O, giga chat.
Puściłem trebusz.
Okej. Dobra, raczej ich przepchniemy. A gdzie są moi? Za mną? Do ataku, dobra.
Dobra, odpalam to.
O kurde, jaką oni mają formację. Dobra, muszę wycofać.
Jezus Maria!
<laughs> Co ja? A.
Wskoczyłem w sam młyn, nie wiem, co się ze mną dzieje.
<laughs> No, a my tutaj na schodach, powiem ci, że się w jedną i w drugą stronę przepychamy. Dobra, bierz, bierz, bierz. O kurde, właśnie, bo ty konnicę sobie odblokowałeś.
Ta. Jedziemy, jedziemy, jedziemy.
No, ja tylko chyba ulepszałem te jednostki, które do tej pory miałem i tak naprawdę to tyle. Ty, krokar tam z tyłu bije. O, widzę, widzę ciebie.
<laughs> Konie jakieś... Dobra, no nie będę tracił czasu na niego.
Nie, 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 bo on, wiesz, tylko zajmuje czas.
Tak, dokładnie.
No. Tutaj, tyk, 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 tyk trzeba. Dobra? O, ale dojazd.
Konnica jazda!
<laughs> Jazda. Dobra, zabito.
Asysta, asysta.
Okej, tu mamy punkt do przejęcia.
Wjazd.
O kurde, zrobili tom. To jest jakaś formacja.
Dobra, walę wszystkich.
Co się dzieje? Ty zrobiłeś taki młyn tutaj?
Tak. Chyba. Dobra, zabiłem Adolama.
Asysta. Okej, okej, okej.
W ogóle oni stoją, tylko oni blokują. Oni są useless w tym momencie. Trzeba dojeżdżać ich od tyłu.
Mhm. Najpierw musisz przejąć punkt. Czekaj, co? Interakcja.
Dobra, zbroja w pył, nie wiem, co to znaczy.
Aha, dobra. Achievement dostałeś.
Znaczy to są takie chyba nie tyle achievement, co osiągnięcie w trakcie meczu, że udało ci się...
No, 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 bardzo, bardzo możliwe. Może za to na przykład są dodatkowe punkty, ciężko powiedzieć.
Ta, dobra, dobra.
Przejmujemy i ja muszę uzupełnić swój oddział.
Przejmujemy.
Za mną. A, mój oddział w ogóle jest gdzieś daleko.
Czy ja sobie chcę zmienić?
Interakcja.
Dobra, wezmę tych, bo ich jest 30.
O kurde, 1 na 23. Oj, dobra, biorę tych.
Dobra, 7 minut mamy, musimy przejąć to.
Mhm. Aha, ale się tutaj jednostek tego pojawiło. Dobra, i muszę się jeszcze uleczyć szybciutko. Ty, zostało...
Ja nie lubię na tym koniu jeździć, w sensie to jest dobre do przemieszczania się, tak, ale...
Tak, ale do walki mi też na przykład walka na koniu.
Nie potrafię trafić wtedy.
Mhm, to mam podobnie. W ogóle będziemy musieli, Mati, sobie jakieś lepsze skiny ogarnąć, bo no mamy te podstawowe i tak.
No, komicznie to wygląda, wiesz.
No, no, no.
Mam taki miecz jakiś...
Wyglądamy jak taki zwykły rycerzyk.
No.
Dobra, tutaj się bronią.
A, ty też jesteś, okej.
Dobra. O, jest, leży, leży, leży.
Leży, no. Wstał, no, uciekł, uciekł.
Nie, uciekł, uciekł. Ciężko będzie tutaj się przebić.
Dobra, za mną, moi biegną. Tutaj jest jakiś typek. O nie, on chyba awczy. No dobra, no trudno. Nie powinno się zostawiać. A nie, jednak nie awczy.
O Jezu, konnica wjechała.
Dobra, konie, po kolei, po kolei wszystkie. Chociaż tu jest... Nie, 100 metrów jest do tego punktu. Powiem ci, że nie wiem, czy się uda przejąć ten punkt.
Uda się, uda się, trzeba te konie rozwalić.
Po kolei wszystko. O, asysta.
Dobra, leży.
Dobra, tu jest kolejny.
Oj, ja się chyba wbiłem niepotrzebnie w tych pikinierów jakichś.
Ale bije.
O, no właśnie, no właśnie, no właśnie, muszę uciekać.
No.
Chowam się.
Dobra, kolejna asysta.
Czekaj, armatę odpalę może. A to w innym miejscu chyba. Chociaż tutaj byłoby okej.
Nie, tutaj chyba nie wiem.
Bo tutaj są łucznicy przed nami.
Tam... No, przed nami są łucznicy. W sumie to jest dobry pomysł. Po którym tą armatę? Nie, czekaj, ja mogę wezwać ostrzał.
Pod G masz i tam jest armata.
Dobra, leci ostrzał tych z trebusza. O kurde, <laughs> to ty strzeliłeś?
Tak, tylko nie trafiłem.
No, właśnie widziałem.
Muszę wziąć poprawkę na wiatr.
Tak, wiadomo. Połam szyk. O, jest piękny ostrzał.
Dobra, dostali.
Ej, dobra, możemy tam biec. Biec, biec, biec do ataku tutaj.
Jeszcze raz strzelę. Dobra, wycofali się, wycofali się.
Mhm. Ale cały oddział został zniszczony praktycznie. Dobra, tylko ja muszę też wycofać i się uleczyć.
Chyba trafiłem. Dobra.
Ty, co jest?
Dojazd?
Ej, ja nie mogę, bo mam mało HP bardzo. Także muszę poczekać 7 sekund. I oni tam się ustawili pięknie. I nie wiem, dlaczego nasi...
Kurde, ale to są łucznicy, ja to bym w nich wjechał.
Ja też bym...
Dobra!
Kurde, tak? <laughs> Czekaj, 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 ja się... Nie, Mati, sam pobiegłeś, nie rób tego. <laughs> To jest bardzo głupie. Dobra, do ataku, do ataku, jazda. Nie możemy tutaj stać.
Dojazd, dojazd, dojazd!
Dojazd, dojazd, dojazd. I po kolei, po kolei każdego. Ty, a oni... Dobrą tą formację mają, no przecież...
Ale jak się bronią!
Ja tu... O kurde, 6000 gościu mi uderzył. Oła.
Dobra, przebiłem, przebiłem, przebiłem się.
Dobra. Ech, no i niestety ja nie przebiłem, ja nawet umarłem.
O, dostałem z kuli jakiejś ognia. Fuck, zablokowałem się w nich.
Tak, z trebusza, bo ktoś wezwał. Dobra, 4 minuty mamy, musimy to zrobić. Mamy 4 minuty na przejęcie tego punktu.
Dobra. Trochę słabe miejsce do healowania, no ale co.
Mhm. A, właśnie, ja mogę obserwować przecież. Czekaj, gdzie ty jesteś?
Ci są jacyś bardzo mocni, mam wrażenie.
Tak. Ja w ogóle biję ich i nic im kompletnie nie robiłem. Może dlatego, że mają tą, wiesz, formację taką defensywną.
Oj, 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 zostałem na 1 HP dosłownie.
<laughs> No widzę właśnie. A <laughs> ty sobie tutaj chillujesz.
Ja sobie stoję na spokojnie, strzelam tylko.
<laughs> Dobrze, o kurde.
O, teraz nie trafiłem.
Kuszników nam załatwili.
Ty, ale jest problem. Jest problem, bo...
Dobra, dostali po raz kolejny i brak amunicji już.
Dobra, zeskakuję.
Uleczę się i wjeżdżam tam.
Mhm. No właśnie, potrzebujemy troszeczkę pomocy.
Dobra, poleciały na nich te.
Kule? Dobra.
Atak chyba. Ty, ja muszę iść po oddział. Dobra, biorę konnicę i wjeżdżam tam na nich.
Ja musiałem wycofać swój oddział. Dobra, wycofany jest i muszę się uleczyć szybko.
Dobra. Jazda.
Jazda? Dobra, to my jeszcze raz możemy wbić.
Minuta.
Minuta. O właśnie. Dobra, do ataku. Zajmij ten obszar.
Ale to nam zwiększy czas?
A, oni... No właśnie, bardzo możliwe.
Dobra, ja wjeżdżam. Ty, nie mogę przejść przez armatę, czy co to jest? Zablokowałem się.
Kurde. Ej, ci tarczownicy są zbyt mocni. Mnie jednostka właśnie pokonała tego gościa z tymi tarczami. 60 sekund. Czemu tak długo się czeka?
Dobra, przebijamy się, przebijamy się.
Dobra, obserwuję. <laughs> Widzę, nie, powoli, powoli się przebijacie nawet. Tam jest tego kusznika, tego kusznika. A, tylko że... Uważaj na tego gościa. Eczko. A, dobra, leży.
Dobra, leży?
Leży, nice. Uda się? Gepardzik. Masz gepardzika na low. <laughs> Co ty zrobiłeś?
<laughs> Nie, to przycisnąłem.
<laughs> Ja tam widzę kółeczko sobie robisz, mówię, okej.
Gigaczad! Zniszczony, dobra.
49 sekund i przejęliśmy punkt. Dobra, nice. Tylko nie wiem, czy później nie mamy jeszcze punktu do przejęcia.
Ale to na pewno nam się przedłuży.
Ale... No, czas wydłuży. No. Troszkę będzie więcej czasu na pewno. Musicie pokonywać. Bo, no, ja za 6 sekund się zrespię.
Dobra, leżą, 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 leżą.
Muszą być poza tym okręgiem, nie? Tam jeszcze jeden jest. Nice. Odwróć. Kurde, bym z chęcią poobserwował.
19 sekund.
19 sekund. 16, 15. Przejmuje się punkt. Powinien, wiesz, w ostatniej sekundzie. Wróg nie może obsługiwać mechanizmów, okej?
Mamy to!
Yeah!
Tak! <laughs> 10 sekund.
O, to była bardzo close rozgrywka.
Ty, dostałem eskę.
Ja mam A+. No, troszkę gorzej, ale też powiedziałbym, że spoko. I właśnie, nie powiedzieliśmy o najważniejszej rzeczy, że gramy na serwerze Midgard.
O, tylko jednego bohatera zabiłem.
Na piątym serwerze.
EU5, dokładnie tak.
Dokładnie. No.
Zapomniało nam się.
No zapomniało, ale właśnie, jeżeli chcecie, to zapraszamy do gierki. No jak widzicie, jest naprawdę fajna. Ja wezmę, opuszczę bitwę i zobaczmy, czy ten. Chwila, 15 poziom chyba. Będziesz miał 15 poziom?
Nie.
Nie ma? No to słuchaj, na następny odcinek będziemy już mieli przygotowanego tego Dokładnie.
Będzie przegląd Season Passa.
Przejrzymy sobie na spokojnie Season Passa. A na razie co? Dziękujemy wam za uwagę. Mam nadzieję, że wam się spodoba i mam nadzieję, że wbijecie też do gry, bo naprawdę fajnie się gra.
Jeszcze raz zachęcamy do wejścia na link w opisie. Stamtąd możecie pobrać gierkę i dokładnie tak.
Dokładnie. I 7 dni premium odebrać za darmo.
I wspólnie razem z nami pograć na streamach.
Dokładnie. Także co, dziękujemy za oglądanie, dziękujemy za możliwość współpracy i do zobaczenia.
Dziękuję bardzo.
Pa, pa.
Pa, pa.